Myśleliście, że wielki opening to będzie dwa Milka Secret Boxy, ale mamy dziesięć. Dobra, zaczynam. Pierwszy Milka Secret Box będzie mój. Dobra. A. No nie, znowu ta sama powtórka.
No nie.
Dobra, teraz Milka Secret Box, ale...
Jak widzicie, otwieram Milky Box. No niestety, nie trafiła się jakaś figurka. Teraz Kajtka kolej.
Dobra, teraz mój Milka Secret Box. I co będzie? O, pingwin, niestety powtórka, ale chociaż jakaś figurka.
O. Mhm.
Teraz pora na Alek.
Dzisiaj mamy bardzo no
O nie, to czekoladka!
X D.
Dobra, co masz?
Co to jest? Ej, ale trudno do... A nie, powtórka.
No niestety.
Jezu.
Teraz moja. Dobra, teraz mamy kolejnego Secret Boxa.
Jak będziesz mieć powtórkę?
O, ej! Ej, to nie jest powtórka, ale ekstra!
A.
To pierwsza moja niepowtórka. Teraz pora na Ale.
No okej. Nie o tej, nie o tej stronie. Nie!
No znowu czekoladki!
<laughs> Ale ze mnie gapcio.
Co masz?
Nie, to samo!
Dobra, teraz pora. Dobra, e, teraz kolejny Milka Secret Box. I mam karty planetarne, powtórka. Na razie mam tylko jedną rzecz, nie powtórkę. Teraz pora na Alexa.